Aż piach porywa i wyrzuca do góry. No cóż, spoty- spotkamy się tutaj w dwudziestego siódmego września i tak na dwudziestym dziewiątym metrze. Nie no to Robert, twoja studnia, no to ty chciałeś.
Tak, Robert?
Może gdzieś skręcam.
A tak wyglądała, wiesz.
Nie patrz na mnie. Pytam się, duża? Nie, mała! Ja mówię, no to raz dwa tam, cztery metry dziennie, bach, bach.
Dajcie mu sznurek, prawie wisi.
Dwie, e, dwie, e, dwie szychty i zrobiona. A tutaj, kurde, lupa taka. Pompy już na wierzchu, rybciaka nie ma. On se konwersuje i to zamiast z paniami, to z panami.
Cały rybciak.
Czyli wszystko można. A paliwo leci. O!
A Andrzej też ma takie, wiesz, jakie
E, trzeba pompy tam porozstawiać. Pierwszym ruchem, bo już są na wierzchu.
Nie może się nie?
Idziemy, ro! A to tak dobrze ciągną? Dobrze ciągną. No praktycznie do pół, pół studni jest suche. Jak?
O, po... Zaraz.